W wieku 40 lat wielu uważa, że życie pokazało już wszystko, co miało do pokazania, że wielkie marzenia muszą ustąpić miejsca stabilizacji, rutynie lub konformizmowi. Ale prawda jest inna i niewielu jest gotowych, aby ją usłyszeć. Prawdziwie wybrani, ci, którzy mają do spełnienia głębszą misję, wyostrzoną wrażliwość duchową, nieustanne poczucie niepokoju, odkrywają, że właśnie w wieku 40 lat wszystko zaczyna nabierać sensu. To nie jest koniec młodości. To narodziny jasności. W ciągu pierwszych dwóch dekad dorosłego życia potykasz się, eksperymentujesz, cierpisz, gubisz się i próbujesz się dopasować. Wszystko to jest konieczne. Ból przygotowuje cię, zamieszanie uczy, rozczarowania kształtują wizję i nie zauważając tego, wszechświat kształtuje w tobie cichą siłę, ukrytą mądrość, która budzi się dopiero wtedy, gdy dusza jest wystarczająco dojrzała, aby ją usłyszeć, a dzieje się to zazwyczaj około 40 roku życia. Wtedy hałas świata zaczyna mniej przeszkadzać. Opinie innych tracą na znaczeniu. Lustro już nie przeraża, nie szukasz już odpowiedzi na zewnątrz, ponieważ coś w tobie zaczyna mówić głośniej. To wezwanie, to poczucie, że istnieje coś większego, coś poza rachunkami, terminami i pozorami. Cel, który zawsze tam był, czekając, aż staniesz się tym, kim musisz być, aby go osiągnąć. Życie wybranego jest inne, jest bardziej intensywne, cichsze, bardziej obserwacyjne. Wyzwania są trudniejsze, ponieważ misja jest większa. Ale po 40 wszystko zaczyna w końcu układać się w całość. Nie dlatego, że życie staje się idealne, ale dlatego, że nie wymagasz już idealności. Rozumiesz, że wszystko, absolutnie wszystko służyło wykształceniu twojej świadomości, dostosowaniu twojej podróży do boskiego planu, który zawsze był w ruchu, nawet gdy wydawało się, że nic nie ma sensu. Powód 1. Siła odpuszczania. Jedną z największych wewnętrznych zmian, jakie zachodzą po 40, jest głębokie zrozumienie, że odpuszczanie nie jest stratą, ale wyzwoleniem. Do tej pory zbyt mocno trzymałeś się ludzi, idei, starych wersji siebie. Próbowałeś podtrzymywać relacje, które już dawno wygasły, trzymałeś się marzeń, które nie były twoje i nosiłeś w sobie poczucie winy odziedziczone po innych, rodzicach, społeczeństwie, religii, normach. Ale teraz coś się zmienia.
Zaczynasz zdawać sobie sprawę, że nic nie kwitnie na skażonej ziemi, że trzymanie się tego, co już umarło, powoduje tylko cierpienie. I powoli zaczynasz się uwalniać. Zaczynasz zrzucać maski, ciężary, historie, które już nie pasują. Przywiązanie ustępuje miejsca lekkości, a co najważniejsze, przestajesz się za to karać. Ponieważ rozumiesz, że odpuszczenie nie jest brakiem miłości, ale miłością własną. Jest odwagą, jest mądrością w działaniu. W wieku 40 lat przestajesz błagać o emocjonalne okruchy. Rozpoznajesz różnicę między towarzystwem a obecnością, między byciem potrzebnym a byciem szanowanym. A to zmienia wszystko. Relacje, które wcześniej cię krępowały, tracą teraz swój wpływ. Miejsca, które cię dusiły, nie pociągają cię już. Powtarzające się myśli rozpływają się. W końcu rozumiesz, że twój spokój jest wart więcej niż jakiekolwiek wymuszone więzi. Odpuszczanie staje się rytuałem uzdrawiania. Każda rzecz, którą odpuszczasz, otwiera miejsce na coś bardziej zgodnego z tobą. A wraz z tym pojawia się niespotykane dotąd poczucie wolności. Nie żyjesz już w oczekiwaniu na aprobatę innych. Nie dźwigasz już ciężaru tego, kim oczekiwali, że będziesz. Po prostu jesteś. A to samo w sobie zmienia wszystko, ponieważ uwalniając to, co nie należy do ciebie, w końcu odnajdujesz to, czym zawsze byłeś. Sobą. Powód 2. Wolność od iluzji czasu. Przed 40. rokiem życia życie upływa w niewidzialnym wyścigu z czasem. Istnieje cicha, a czasem ogłuszająca presja, aby osiągnąć cele, których nikt nie wie dokładnie, kto wyznaczył. Wziąć ślub przed 30, mieć dzieci przed 35, być ustabilizowanym finansowo przed 40. A jeśli nie pasujesz do tego harmonogramu, czujesz się jak porażka. Pojawia się niepokój, porównujesz się, wymagasz od siebie, wyczerpujesz się. Ale po przekroczeniu 40 roku życia coś się radykalnie zmienia. Czas, który wcześniej wydawał się wrogiem pędzącym przed tobą, teraz okazuje się sprzymierzeńcem. Zaczynasz kwestionować pośpiech. Zdajesz sobie sprawę, że wiele zegarów, które dyktowały ci tempo, nie należało do ciebie. Były to projekcje, odziedziczone oczekiwania, powtarzające się wzorce. Stopniowo zwalniasz, nie dlatego, że jesteś zmęczony, ale dlatego, że jesteś świadomy. W wieku 40 lat przestajesz mierzyć swoje życie społecznymi kamieniami milowymi.
Zmienia się punkt ciężkości. Nie chodzi już o to, kiedy coś powinno się wydarzyć, ale o to, czy ma to dla ciebie sens. Zaczynasz ufać boskiemu czasowi, a ta ufność zmienia wszystko. Nie działasz już po to, aby wypełnić luki lub udowodnić swoją wartość. Działasz z intencją, z celem, z obecnością. Pilność ustępuje miejsca świadomości. Wybory stają się bardziej spójne, mniej impulsywne. Rozumiesz, że wszystko ma swój czas, że nie ma opóźnień, gdy dusza dojrzewa, że pośpieszny sukces może być kosztowny, ale spełnienie, które przychodzi w odpowiednim czasie, jest solidne, trwałe i spokojne. Ta nowa relacja z czasem uwalnia cię również od żalu. Przestajesz patrzeć wstecz jak ktoś, kto stracił czas i zaczynasz postrzegać to, co przeżyłeś, jako przygotowanie. Przerwy, zboczenia z drogi, nowe początki, wszystko miało swój sens. Uznając to, godzisz się ze swoją linią czasu. Zaczynasz naprawdę żyć. Bycie wybranym oznacza zrozumienie, że życie nie przebiega według wspólnego scenariusza, że każda pora roku ma swoją wartość i że często to, co w oczach świata wydaje się późno, jest po prostu odpowiednim czasem na rozkwit twojej misji. W wieku 40 lat wychodzisz z trybu przetrwania i wchodzisz w tryb tworzenia. Nie biegasz już z czasem, idziesz z nim, a to samo w sobie jest już głębokim wyzwoleniem. Powód 3. Objawienie celu. Do 40 roku życia życie może wydawać się serią bezsensownych prób. Rozczarowania miłosne, frustracje zawodowe, zdrady, straty, cykle, które powtarzają się bez wyjaśnienia. Zadajesz sobie pytanie, dlaczego to mi się dzieje? I rzadko znajdujesz jasne odpowiedzi. Ale nagle, w spokoju, który przychodzi wraz z dojrzałością, coś zaczyna się ujawniać. Elementy układanki zaczynają do siebie pasować. Ból, który wydawał się bezsensowny, teraz pokazuje ukrytą lekcję. Straty, które wydawały się niesprawiedliwe, ujawniają to, czego nigdy nie porzuciłbyś z własnej woli. A co najważniejsze, suma tych doświadczeń zmienia cię w kogoś, kto potrafi spojrzeć w głąb siebie, kto potrafi usłyszeć głos przeznaczenia. W wieku 40 lat odkrywasz, że twoja misja nie polega na stanowisku czy statusie społecznym, ale na twojej istocie. Polega na tym, kim się stałeś pomimo lub dzięki wszystkim. Zaczynasz odczuwać inny niepokój, nie wynikający z niezadowolenia, ale z jasności. Wiesz, co musisz zrobić. I chociaż droga wydaje się nowa, jest ci znana.
To tak, jakby zawsze tam była, czekając, aż będziesz gotowy, aby nią podążać. To odkrycie celu nie przychodzi z fajerwerkami. Przychodzi z ciszą, jasnością, stanowczością. Przychodzi, gdy zrozumiesz, że czas na zadowalanie innych się skończył i że teraz nadszedł czas, aby służyć temu, co naprawdę ma znaczenie. Przestajesz dążyć do pustych celów i zaczynasz działać dla sensu, dla dziedzictwa, dla wkładu. Przestajesz zadawać sobie pytanie, czego świat ode mnie chce, a zaczynasz pytać, co ja mam do zaoferowania światu. A to pytanie zadane z serca nigdy nie pozostaje bez odpowiedzi. Życie zaczyna płynąć, pojawiają się odpowiednie okazje, wyrównujesz się, a wszechświat odpowiada. Powód 4. Wewnętrzna walidacja. Jeśli coś zmienia się po 40, to jest to twoja relacja z lustrem. I nie mówimy tu o wyglądzie fizycznym. Chodzi o wewnętrzne lustro. Nie szukasz już potwierdzenia w polubieniach, komplementach, akceptacji osób, które nic o tobie nie wiedzą. Po raz pierwszy patrzysz w głąb siebie i widzisz wartość bez potrzeby zewnętrznej aprobaty. Przez większość życia byłeś uwarunkowany do poszukiwania aprobaty rodziców, szefów, przyjaciół, partnerów. Kształtowałeś zachowania, milczałeś o prawdzie, tłumiłeś marzenia. Próbowałeś dopasować się, aby zostać zaakceptowanym. Ale przychodzi moment, kiedy to nie ma już sensu. Koszt jest zbyt wysoki, a po 40 po prostu nie jesteś już gotów za to płacić. Zaczynasz akceptować siebie ze wszystkimi swoimi paradoksami, silnym i wrażliwym, racjonalnym i intuicyjnym, pewnym siebie i wrażliwym. W tej akceptacji rodzi się siła, której nikt nie może odebrać. Twoja samoocena przestaje być nadmuchiwana, staje się solidna. Nie potrzebujesz już oklasków, aby iść dalej. Nauczyłeś się być swoim własnym aplauzem. Ta zmiana nastawienia zmienia twoje relacje, decyzje i granice. Uczysz się mówić nie bez poczucia winy. Uczysz się wybierać to, co cię wzmacnia, a nie to, co robi wrażenie. A co najwspanialsze, ta autentyczność zaczyna przyciągać wszystko, co prawdziwe. Ponieważ kiedy dostosowujesz się do tego, kim naprawdę jesteś, wszystko wokół ciebie również zaczyna się dostosowywać. Wewnętrzna akceptacja jest wyzwalająca. Jest kluczem, który otwiera drzwi do życia bez masek.
A kiedy już ją znajdziesz, nigdy nie wrócisz do przeszłości. Powód 5. Pogłębione przebudzenie duchowe. W wieku 40 lat to, co niewidzialne, staje się bardziej obecne. To, co wcześniej uważano za rzeczy mistyczne, nabiera sensu z jasnością, która nie pochodzi z książek, ale z doświadczenia. Duchowość przestaje być odległym tematem i staje się organiczną częścią codziennego życia. Zaczynasz dostrzegać synchroniczności. Powtarzające się liczby, trafne intuicje, zbiegi okoliczności, które nie są przypadkowe. Świat duchowy zaczyna się z tobą komunikować, a ty uczysz się słuchać. Wzrasta twoja wrażliwość, ale nie jako kruchość, raczej jako radar. Czujesz więcej i rozumiesz więcej. To przebudzenie nie wymaga dogmatów ani religii. Jest ciche, głębokie, intymne. To moment, w którym zaczynasz postrzegać siebie jako część czegoś większego. Kiedy rozumiesz, że nie dryfujesz, ale jesteś prowadzony. Że istnieje przepływ, większa inteligencja kierująca wszystkim i możesz jej zaufać. Duchowość w wieku 40 lat nie jest ucieczką, jest korzeniem. Anchoring, centering daje spokój, nawet gdy wszystko wydaje się niepewne. A co najpiękniejsze, nie odłącza cię od świata, ale łączy cię z nim lepiej. Ponieważ im bardziej łączysz się ze źródłem, tym bardziej widzisz ludzi z współczuciem, tym bardziej działasz z celem, tym bardziej żyjesz świadomie. To przebudzenie jest punktem zwrotnym. Po przebudzeniu nie można już zasnąć. Są ludzie, którzy całkowicie zmieniają sposób życia po zrozumieniu, jak naprawdę działa fizyka kwantowa w naszym wnętrzu. W komentarzu zamocowanym znajduje się e-book o Campo Quantico, pole kwantowe, lektura obowiązkowa dla wszystkich, którzy chcą przekształcić wiedzę w praktykę. Powód 6. Rozróżnianie energii. W wieku 40 lat twoja percepcja zmienia się na zupełnie nowy poziom. Zaczynasz wyczuwać to, co niewypowiedziane, dostrzegać energię ludzi, zanim jeszcze zamienią słowo. To, co wcześniej było ignorowane, teraz rzuca się w oczy, a raczej w pole energetyczne. W końcu rozumiesz, że wszystko wibruje, wszystko emituje coś, a ty masz moc wyboru tego, co wpuszczasz do swojego pola. Zaczynasz szybko identyfikować to, co cię podnosi, a co cię wyczerpuje. Rozmowy, otoczenie, postawy, a nawet myśli. Wszystko ma swoją częstotliwość. Ta świadomość zmienia twoje wybory.
Przestajesz nalegać na relacje, które nie są prawdziwe. Przestajesz usprawiedliwiać toksyczne zachowania. Uczysz się wycofywać, zanim twoja energia zostanie wyssana. I to nie jest oziębłość, to mądrość energetyczna. Ta świadomość chroni cię. Sprawia, że stajesz się bardziej selektywny, lżejszy, bardziej świadomy swoich intencji. Przestajesz angażować się z powodu braku i zaczynasz przyciągać osoby o podobnej wibracji. I to nie jest magia, to fizyka, to pole, to świadomość. Zaczynasz dbać o swoją wibrację tak samo, jak dbasz o swoje ciało, ponieważ rozumiesz, że wszystko, co emanujesz, wraca i że rzeczywistość zewnętrzna odzwierciedla twoją wewnętrzną częstotliwość. A co najlepsze, zaczynasz też wyrażać się jaśniej, ponieważ jesteś czysty, skupiony, wyrównany, pragniesz, ale nie błagasz, ufasz, ale nie naciskasz, działasz, ale nie wyczerpujesz się. I tak właśnie zaczynają się dziać rzeczy. Przyciągasz to, co rezonuje z tobą i odpychasz to, co ci już nie służy, bez konieczności walki o to. Oto mądrość czterdziestolatków. Uczysz się, że dbanie o swoją energię jest ważniejsze niż zadowalanie innych. Powód 7. Pogódź się z samotnością. W wieku 40 lat samotność zmienia nazwę. Przestaje być nieobecnością, a staje się obecnością. Nie obecnością innych, ale twoją własną. To, co wcześniej bolało, teraz przyjmuje się z radością. Cisza, która wcześniej wydawała się pustką, teraz jest pełna znaczenia. A samotność nie jest już oznaką porażki, ale siły. Odkrywasz, że prawdziwa więź zaczyna się w środku, że tylko wtedy, gdy jesteś sam, słyszysz wyraźnie swój własny głos. Bez zakłóceń, bez hałasu. Samotność staje się świątynią, świętym miejscem, w którym oczyszczasz się z nadmiaru, ponownie łączysz się ze źródłem, ładujesz się autentycznością. Nie oznacza to izolacji, wręcz przeciwnie. Kto nauczy się być sam, staje się lepszym towarzyszem dla innych. Ponieważ nie wchodzi w relacje z konieczności, ale z wyboru. Ponieważ nie projektuje na innych tego, czego mu brakuje, ale dzieli się tym, co ma w nadmiarze. W wieku 40 lat zaczynasz doceniać czas spędzony sam ze sobą. A to zmienia twój sposób życia. Obserwujesz więcej, reagujesz mniej. Lepiej wybierasz, z kim dzielisz swoją energię. Zdajesz sobie sprawę, że jakość jest ważniejsza od ilości, a niektóre milczenia mówią więcej niż 1000 rozmów. Samotność staje się twoim sprzymierzeńcem.
Miejscem uzdrowienia, siły, regeneracji i być może po raz pierwszy czujesz się spełniony, nawet bez nikogo w pobliżu, ponieważ teraz masz siebie, a to jest rewolucyjne. Powód 8. Życie dla siebie. Przez większość życia uczono cię, jak zadowalać innych. Kształtowałeś swoje wybory, aby nikogo nie zawieść, tłumiłeś pragnienia, aby zachować spokój, dostosowywałeś się, aby zmieścić się w ciasnych miejscach. A mimo to często czułeś się niewidzialny. Aż w końcu nadchodzi moment po 40, kiedy coś w tobie budzi się z wielką siłą, chęć życia dla siebie. To nie egoizm, to wyzwolenie. To moment, w którym rozumiesz, że nie urodziłeś się po to, aby spełniać oczekiwania innych, ale aby żyć życiem, które ma sens dla twojej duszy. Zaczynasz mówić tak temu, co cię inspiruje, a nie temu, co cię wyczerpuje. Uczysz się wyznaczać granice bez poczucia winy. Priorytetowo traktować to, co jest dla ciebie dobre, nawet jeśli nie podoba się innym. Jeśli ta treść w jakiś sposób do ciebie przemówiła, rozważ wysłanie nam Super Thanks. Ta pomoc finansowa jest bezpośrednim sposobem wsparcia tej pracy i pomaga nam nadal szerzyć wiedzę, która zmienia życie. Twój gest ma znaczenie, nie tylko dla mnie, ale dla wszystkich, którzy jeszcze zetkną się z tym przesłaniem. Ta zmiana może przerażać tych, którzy przyzwyczaili się do swojej uśpionej wersji. Ale nie jesteś nic winien nikomu poza swoją prawdą. Rozumiesz, że życie w pogoni za akceptacją to powolna śmierć. I w końcu decydujesz się wybrać siebie, ponieważ zdajesz sobie sprawę, że porzucając siebie, tracisz wszystko. Ale szanując siebie, zyskujesz wolność, której nikt nie może ci odebrać. Zaczynasz odzyskiwać części siebie, które zostawiłeś za sobą. Wracasz do hobby, pragnień, opinii, ponownie łączysz się ze swoją esencją i powoli życie zaczyna nabierać nowych kolorów. Bo teraz to ty jesteś u steru, nie strach, nie potrzeba, nie inni. Życie dla siebie to akt odwagi, to odrodzenie, a w wieku 40 lat jesteś w końcu na to gotowy. Osiągnięcie wieku 40 lat nie jest końcem drogi, jest bramą do najbardziej świadomej, najpotężniejszej i najprawdziwszej fazy życia. Wszystko, co było wcześniej, błędy, miłości, potknięcia, cykle, było przygotowaniem. Nic nie poszło na marne. Każdy ból miał swoją rolę. Każda zwłoka miała swój powód.
A teraz jesteś wystarczająco dojrzały, aby patrzeć na to z wdzięcznością, a nie z żalem. Nie musisz już niczego udowadniać, nie musisz biec, nie musisz się usprawiedliwiać. Teraz chodzi o obecność, cel, spokój. Nie żyjesz już w poszukiwaniu potwierdzenia lub zewnętrznych osiągnięć. Żyjesz w poszukiwaniu sensu, a to stawia cię na ścieżce, którą rozpoznają tylko wybrani, ścieżce duszy zharmonizowanej z celem. Wszechświat cię przygotował, a teraz, gdy jesteś gotowy, zaczyna odpowiadać. Pojawiają się właściwi ludzie, pojawiają się możliwości, synchroniczności nasilają się. Nie dlatego, że życie nagle stało się magiczne, ale dlatego, że w końcu wszedłeś w odpowiedni rytm. W wieku 40 lat przestajesz przetrwać i zaczynasz żyć. Żyć świadomie, prawdziwie i odważnie. To jest twój czas, to jest twój początek. Pamiętaj, życie wybranych nie zaczyna się wtedy, kiedy świat tego oczekuje. Zaczyna się, kiedy budzi się dusza. I dla wielu dzieje się to właśnie teraz. Chcesz zrozumieć, jak wykorzystać zasady fizyki kwantowej, aby zmienić swoje życie? W pierwszym komentarzu znajdziesz przewodnik Pole kwantowe, jak stworzyć rzeczywistość swoich marzeń. Kliknij i dowiedz się, jak uzyskać dostęp do całego potencjału wszechświata. Jeśli ten film poruszył cię w jakiś sposób, rozważ udostępnienie go komuś, kto również może z niego skorzystać. Zapraszam do pozostawienia komentarzy i relacji poniżej. Chętnie poznam twoją opinię. Obejrzyj następny film, który pojawi się na ekranie. Jest on niezbędny, aby kontynuować tę podróż. Do zobaczenia!